Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrecenzuję dla Was kolejny zestaw serii LEGO Star Wars. A będzie to Starfighter Anakina. Zapraszam. Numer katalogowy tego zestawu to 75214. Dozwolony od 7 do 12 lat, nazywa się Anakin's Jedi Starfighter, czyli tak jak już mówiłam, Starfighter Anakina. Składa się z 247 elementów i został wyprodukowany w 2018 roku. Nie zwracajcie uwagi na oświetlenie, wiem, że jest złe. W każdym razie na opakowaniu mamy logo LEGO Star Wars, szatę graficzną z ostatniego Jedi. Niżej mamy informację o zestawie, nasz zestaw w akcji. W lewym dolnym rogu mamy logo Disneya, natomiast w prawym dolnym rogu mamy dwie figurki, które są dostępne w tym zestawie. Jest to R2-D2 oraz Anakin Skywalker. Od góry opakowania mamy logo LEGO Star Wars, numer katalogowy, reklamę LEGO Life oraz obie figurki w skali 1:1. Jest to, myślę, że dosyć mało spotykana rzecz. Tak wygląda pierwszy bok. Mamy tutaj logo LEGO Star Wars, numer katalogowy oraz bardzo fajne przedstawienie zestawu. Tak wygląda drugi bok. Mamy tutaj logo LEGO Star Wars, numer katalogowy oraz również przedstawienie naszego zestawu, ale tym razem w ramce. Tak wygląda opakowanie od spodu. Mamy tutaj logo LEGO, numer katalogowy, ostrzeżenia, informacje, w tym informację, że zestaw został wykonany w Danii, na Węgrzech, Meksyku, Chinach oraz Czechach. Standard. Tak wygląda tył opakowania. Mamy tutaj logo LEGO Star Wars, numer katalogowy, no i oczywiście przedstawienie wszystkich funkcji naszego zestawu. No i otwarcia, których nie użyję, <laughs> ponieważ pudełko jest już otwarte. Otworzyłam je i złożyłam, pokazywałam wam wszystkie elementy, ale niestety nagranie się jakby skasowało, ponieważ moja karta postanowiła mieć depresję i utrudnić mi życie, więc po prostu się zepsuła, więc nie mam tych nagrań, więc po prostu bezpośrednio przejdziemy do naszego zestawu. Bo czemu nie? W sensie najpierw do instrukcji, ale wiecie, o co chodzi. A więc tak wygląda instrukcja. Jest ona, czy ja wiem, standardowych rozmiarów, myślę. Mamy tutaj fajne takie białe obramowania. No i dobra. Zaczynamy od komiksiku i mamy tutaj informację, że w środku znajdowały się 3 woreczki, więc wiemy już, ile ich było. W każdym razie przechodzimy do budowy, zaczynamy budowę od figurki. No i lecimy dalej poprzez nasz model.
Tak wygląda złożony już zestaw. Mamy przedstawienie jego funkcji. Tutaj mamy razem z figurkami. O. Dalej mamy zestawy z Ostatniego Jedi, w sensie wiecie, z tej takiej serii, co tam była w 2018. I do nich figurki. I mi się podoba X-Wing i ta bitwa koło Snoke'a. <laughs> Dalej mamy dwa zestawy, właściwie to w sumie z jednej sceny z Hana Solo. Tutaj mamy jakieś zdjęcia z Kylo Renem, z LEGO Life, długi spis elementów oraz Win. Tak wygląda arkusz z naklejkami. Powiem wam, że jest ich zdecydowanie za dużo. Dobra, elementy zapasowe nie są jakoś specjalnie spektakularne, że tak to powiem. W każdym razie naładowałam tutaj amunicji pełno, więc w sumie nie wiem, co jest elementem dodatkowym, a co nie, ale <laughs> jakoś się połapiemy. No dobra, więc tak to wygląda. Mamy tutaj dwa groszki, ten jest fajny element, taki serkowy. <laughs> Mamy rękojeść błyszczącą, świecącą. Żółta zaślepka, czerwona zaślepka duża, spust, serek szary. I to w sumie tyle. No i mamy tą amunicję, ale no. Dobra. Też są elementami zapasowymi, niech już będzie, niech tak zostanie. Uwierzcie mi na słowo, że jest mi bardzo przykro, że nie mam żadnych klipów z otwierania tego zestawu. Ale może przynajmniej będzie trochę krócej trwał, nie wiem, zobaczymy. Omawianie naszego zestawu zaczynamy jak zwykle od figurek. I pierwszą z nich jest Artu. Jest to mój drugi Artu, ponieważ miałam go w zestawie... Jak się nazywał ten statek, nie pamiętam. W każdym razie z Jodą i bardzo prawdopodobne, że po prostu jest to ten sam. W każdym razie mamy tutaj jego kopułę, w sensie kopułę, jego głowę, która jest taka szara, a nawet srebrna. Z takimi guziczkami i innymi światełkami. Więc jest fajna. Gdzie on ma to oko? Tu. No i tak wygląda jego korpus. On ma tam jakieś inne takie śmiry, bajery, jakieś prąd albo coś tam, więc może się czasami obronić. Więc tak to wygląda z przodu. Z tyłu żadnych nadruków na tym korpusie nie ma. No i ogólnie składa się z czterech elementów. Te nogi są jakby osobne, no i głowa też się odczepia. Jeśli chodzi o jego ruchliwość, to mamy tutaj możliwość ruszania nogami, obiema, osobno albo razem. I ogólnie jak Artu jeździ, to wygląda to tak.
Jak stoję, to możesz sobie stać tak. No i ogólnie, nie wiem, figurka mi się podoba, ale ogólnie jakoś specjalnie nigdy nie przypadałam za droidami, w sensie astrodroidami, bo zawsze chciałam mieć z kolei droida z jakby no z Clone Warsów, no. No te droidy takie, wiecie, te złe droidy od Sithów, no. To takie zawsze chciałam mieć, ale te astrodroidy jakoś specjalnie nie chciałam ich mieć. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że cokolwiek tutaj zobaczycie u Anakina. W każdym razie ma on niebieski miecz świetlny, który wygląda tak. Mamy jego czarny niestety strój, którego nie widać. <laughs> Mamy brązowe włosy, które są takie fajne, błyszczące. Ja się zastanawiam, czy one nie są przypadkiem jaśniejsze niż te oryginalne, no ale dobra. Zrobi się osobny filmik, spokojnie porównamy to wszystko sobie. Jak wygląda jego twarz? Ma on mikrofonik i się komunikuje tam z Ahsoką może. I jest tutaj taki ani uśmiechnięty, ani zbytnio zły. Tutaj mamy uśmiechniętego, takiego spokojnego, myślę, że... Dobra. No to mamy jego tors. I on ma takie jakby czarne, takie, czarną taką jakby szatę z ciemnobrązowymi rękawami, pasek i tak to wygląda. I ogólnie Anakin ma sztuczną rękę, ale jakoś specjalnie tego nie widać. W każdym razie. I właśnie tak jakoś specjalnie nie wygląda na tego z Clone Warsów, bo tamten miał taki... Nie miał jakby czarnego stroju, tylko taki bardziej fioletowawy, więc pewnie sobie zmienił ciuchy. W każdym razie tak wygląda tył. Mamy tutaj jakby tył pasa i ma tutaj jakieś takie dwie kieszonki. No i ogólnie ma taką jakby taką zbroję, taką, kojarzycie Power Rangers i Zielonego Rangera z Mighty Morphin? To właśnie z tym mi się kojarzy. Dobra, w każdym razie Anakin jest fajny i figurka mi się podoba. Nie ma jakichś specjalnych świrów, bajerów i ona jest, i ten strój jest ciemny po prostu i detali jakoś specjalnie na nim nie widać, więc to na minus, aczkolwiek warto go mieć w swojej kolekcji. No i poza tym myślę, że zazwyczaj będzie siedział w swoim statku, więc <laughs> nic mu nie zarzucam. Okej, a więc tak wygląda Starfighter Anakina. Starfightery to moje ulubione typy statków. Po nich jest X-Wing i dalej nic nie ma, ponieważ żadnego innego nie lubię. W każdym razie mamy nasz bardzo ładny opływowy statek. Żółto-szary konkretnie. No i dobra. Jest to statek należący oczywiście do Anakina. No i tak on się prezentuje. A więc tak, zacznijmy może od kokpitu. Tutaj mamy taką flagę, która flagą nie jest, ale tak wygląda. Mamy otwierający się kokpit, mamy siedzenie dla Anakina, mamy oparcie, mamy jakiś bolec, który nie jest do niczego potrzebny. Tutaj mamy sterowanie, panel sterowania. No i dwie dziury powietrza, więc chciałabym zaznaczyć, że myślę, że Anakin nie lubi, jak mówię po tyłku w kosmosie, nie? W każdym razie możemy go tam wsadzić. Anakin, ty mnie nie denerwuj, dobrze? Możesz tam się usadowić w tych studach? O, dziękuję. Okej. A więc tak to wygląda. Anakin w środku. Tak wygląda wiele lepiej niż jeśli jest na zewnątrz. W każdym razie mamy tutaj na przykład naklejkę, więc paskudztwo. W każdym razie to wszystko jest mega ładnie obudowane. W sensie to bardzo ładnie ogólnie wygląda i mamy ten opływowy kształt, mamy kratki i ogólnie jest fajnie. Okej, dalej idąc od kokpitu mamy jakby taki kokpit dla R2, którego możemy tu schować, w sensie posadzić, w sensie kurde wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie, jak normalnie R2 sobie stoi tak, to musimy go zrobić po pierwsze w pozycji pionowej. No i teraz możemy go tutaj wsadzić, tylko obrócę mu głowę, żeby cokolwiek widział, żeby nie patrzył w przestrzeń, która nie jest przed Anakinem i potem mu powie, że ktoś na niego leci, a Anakin strzeli prosto, a tak naprawdę TIE Fighter leci z lewej strony. Więc tak nie można robić. W każdym razie mamy naszego R2 i to już wygląda w gruncie rzeczy za***cie. W każdym razie, Astrid, nie przeklinaj. Bardzo fajnie to wygląda. No więc mamy tutaj dziób, tak jakby. Też mamy jakąś taką przestrzeń, ale jakoś myślę, że specjalnie bardzo nie dało się tego zrobić, żeby tej przestrzeni nie było pomiędzy tymi skrzydłami a statkiem. W każdym razie mamy tutaj okrągły element, który co ciekawe jest naklejką. To normalne daje na taki element naklejkę, ja się pytam. W każdym razie mamy tutaj dwa strzelające cośki, które oczywiście strzelają, ale Astrid tym nie strzeli, ponieważ nie lubi szukać groszków pod swoim biurkiem. Więc Astrid nie strzeli. Czemu Astrid mówi do siebie w trzeciej osoby? Ja tego nie wiem, wy tego nie wiecie i nigdy się raczej tego nie dowiemy. W każdym razie tak to wygląda. Od spodu mamy... O dobra, to pójdziemy sobie tutaj. Od spodu mamy silniki, w sensie takie silniki odrzutowe. Czy Starfightery mają hipernapęd? Nie, nie jestem pewna. Nie, oni mają pierścień hipernapędu. Wow, Astrid jest taka mądra. Starfightery mają pierścienie hipernapędu. Ciekawe, co zrobią, jak zostawią to w jakiejś innej części galaktyki, potem będą musieli się do tego cofać. Interesting. W każdym razie mamy właśnie te takie silniki, dosyć duże.
Mamy nawet nie ślizgać, tylko jakieś takie nie wiadomo co. I uwaga, tylko jedną nogę podwozia, która jest ruchoma. Możemy zrobić, ta stopa jest ruchoma i sama noga jest ruchoma, więc możemy zrobić coś takiego i bardzo fajnie to jakby się wpasowuje w kształt tego pojazdu. Aczkolwiek, wracam do mojego starego słowa, z którym miałam problem. Aczkolwiek <laughs> nie ma tutaj jakby nóg po tych dwóch, po obu stronach jakby tych skrzydeł i po prostu ten statek się ryla na lewo i prawo i jest to, myślę, że największy i najpaskudniejszy minus tego zestawu. Zajmijmy się może jeszcze chwilę tymi skrzydłami, bo czemu nie? One są fajne, one są bardzo fajne, takie opływowe, to wszystko jest. Mega mi się to wszystko podoba i podoba mi się, że jak tu jest taki element, to że tutaj zastąpili to takim płaskim, taką płytką, żeby to jakoś specjalnie asymetrycznie aż tak bardzo nie wyglądało. Ok, jeszcze mamy miejsce na nasz miecz świetlny i to jest naprawdę fajna sprawa. Mamy tutaj rączkę i możemy ten miecz tutaj właśnie przyczepić, schować w podwozie, no i po prostu sobie odlecieć, więc... Okej. Słuchajcie, przygotowując się do filmu pod tytułem Porównuję nowy i stary Starfighter, zrobiłam sobie notatki, jak przygotowałam się do tego filmu. No i mogę wam teraz powiedzieć, jakie są plusy i minusy tego zestawu. Wybiorę te plusy i minusy, które nie porównują jakby tych obu zestawów, bo nie będę miała co mówić wtedy w takim filmie. Bardzo mi się podoba to, że konstrukcja jest stabilna. W sensie nie chodzi mi o tym razem o jakby o podwozie, tylko chodzi o to, że to wszystko jest bardzo mocne i jakbym to zrzuciła na ziemię, to wątpię, żeby cokolwiek oprócz tych groszków i podwozia się odczepiło, naprawdę. Zrobione jest to mega mocno, <laughs> że tak to powiem. I wszystko jest bardzo stabilne, te skrzydła również się jakoś specjalnie bardzo nie rylają, więc to jest oczywiście na duży plus. Wybajerowane silniki! Mamy bardzo ładny design tego zestawu. Ten statek jest bardzo fajny, utrzymany w takim opływowym kształcie i po prostu jest to taka strzałka i mi się bardzo po prostu podoba jakby sam wygląd Starfighterów. Aczkolwiek nie podoba mi się zbytnio, że jest tutaj, mamy ten okrągły kokpit, po czym mamy okrągłą głowę Artu, po czym mamy taki duży spadek i potem mamy prawie że prosty po prostu tutaj jakby taką maskę i to niezbyt mi się podoba taki jakby zawijas, no ale to cóż, w każdym razie mogło być gorzej, więc Astrid, nie narzekaj. Podoba mi się, że możemy sobie otworzyć kokpit. Jest to jedna z funkcji. R2 jest jedną z funkcji, że możemy tutaj sobie go stabilnie posadzić. Mamy funkcję strzelania. Sami dobrze wiecie, co o tym myślę. No i oczywiście mamy funkcję przyczepienia naszego miecza świetlnego, która myślę, że jest naprawdę bardzo przydatna. Dobra, przechodzimy do najfajniejszego, czyli do minusów. A więc tak, brak stabilności podwozia to jest coś naprawdę paskudnego. I ten klocek, kto wymyślił, żeby go tutaj dodawać, to rysuje mi kartkę, to nie jest dobre. I sam jego dźwięk po prostu poruszającego się po jakimkolwiek podłożu, po prostu aż mam ciary na samą myśl. Zaznaczyłam sobie ten dziwny kształt maski jako minus, a nawet o tym zapomniałam. Dobra, więc jest to minus, niech tak będzie. Astrid z przeszłości stwierdziła, że to jest minus, więc to jest minus. Mamy pustą przestrzeń w kokpicie Anakina. Jest to paskudny minus i to wygląda paskudnie, więc nieładnie Lego, naprawdę nieładnie. No i największą wadą tego setu, zaraz po tym podwoziu nieszczęsnym, jest ilość naklejek. W tym zestawie na klocku jest tylko jeden nadruk. Nie licząc 100 figurek, jest tylko jeden nadruk i to jest, myślę, że chore. <laughs> Tak w skrócie. Więc mi się to nie podoba. Obejrzyjcie go sobie jeszcze ze wszystkich stron. I myślę, że mogę przejść do podsumowania, jakby te plusy i minusy nie były podsumowaniem. Sorry, nigdy tego nie robiłam, dobra, to jest mój pierwszy raz. A więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Co sami możecie mi napisać, co wy sądzicie o tym zestawie, co jest plusem, a co minusem. Czy kształt maski jest minusem, jak Astrid myśli? Nie no, to akurat był żart. W każdym razie proszę was jeszcze o napisanie mi, czy otwieranie tego zestawu i pokazywanie wam ciekawych elementów z woreczków jest aż tak istotne, ponieważ dla mnie nie. Więc po prostu mogłabym z tego zrezygnować, ale liczy się dla mnie wasza opinia, moich widzów i wszystkich, co mnie oglądają, więc po prostu się was pytam. W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Dajcie mi również znać, czy czekacie na zestaw 7669 na stary Starfighter z 2008 roku, ponieważ jeśli tak, to oczywiście wezmę się za niego wcześniej niż za 8 miesięcy. Przepraszam, jestem w klasie maturalnej i nie mam czasu. Zaraz po tym wzięłabym się za porównanie tych dwóch zestawów, ponieważ jest to ciekawe. Dobra, już nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!